Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dobry wieczór. Z tej strony Robert, czyli Warsaw Bus Driver. Chciałbym powiedzieć tak. Bardzo serdecznie dziękuję za wkład, za włączenie się do akcji. Przede wszystkim blogerom M Z A, Agnieszce w szczególności, która też po części z nami to wszystko spinała. No i także zaproszonym gościom, którzy byli w autobusach i pomagali kierowcom rozdawać owe upominki wczoraj. A u mnie akurat gościła ciocia Paula ze żłobka numer czterdzieści sześć przy ulicy Przybyszewskiego, który polecam żłobek, bardzo fajny żłobek, bardzo ciepłe ciocie, bardzo sympatyczne. No i oczywiście fotograf Kuba, który od wielu, wielu lat już fotografuje autobusy na ulicach, stoi, marznie w deszczu, także moknie. Więc yy, i też bardzo fajny kontakt się między nami wywiązał, dlatego też tutaj z tej strony mogę powiedzieć tak, że bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za przybycie. No Kuba akurat musiał się zwolnić z pracy. Ciocia Paula trochę przysz-, przyszła później, bo była po pracy. E, co mogę więcej jeszcze powiedzieć? E, akcja dała dużo fajnej energii, dużo pozytywnej takiej radości, energii. Jak już się dzieci skończyły, to te czapki dostawali po prostu zwykli pasażerowie autobusu. I ciocia Paula, powiem Wam szczerze, tutaj się tak fajnie wstrzeliła w takie właśnie momenty szczytowe. A później autobus już jeździł z kilkoma osobami na pokładzie, więc tym bardziej chylę czoła, że przybyliście, te czapki dostaliście i sobie do domu poszliście po prostu. E, aczkolwiek niektórzy mawiają, że jak jest ciemno, to jest też przyjemno. No to jak było ciemno, to było też i przyjemno, bo radosna ciocia po prostu nagradzała uśmiechem i dawała taki miły upominek. Co więcej, dzięki serdeczne za wczoraj. Obserwujcie profil nasze. No i co? Do zobaczenia gdzieś na mieście, na trasie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. To takie małe podsumowanie ode mnie. Oczywiście oficjalne podsumowanie będzie w poniedziałek od Miejskich Zakładów Autobusowych, co też polecam śledzić ten profil na Facebooku oraz także i nasze. Warsaw Bus Driver, Robert. Kłaniam się, pozdrawiam, trzymajcie się, pa.